Cześć, dziś zapraszam Cię w pierwszy etap podróży, w której to zobaczysz, jak buduję swój taras marzeń. Mam tu takie puste pole tuż przy budynku, na którym ma powstać taras. I plany były różne. Najpierw miał to być betonowy taras z płytkami, później był pomysł zrobić z kostki bądź płyt kamiennych. W końcu postanowiliśmy zostać bliżej natury i taras będzie drewniany. Tu gdzie jest ziemia będę budował konstrukcję i chcę zrównać się z betonową wylewką. Można by to równie dobrze skuć, ale nie chcę robić sobie roboty, dodatkowego gruzu do wywiezienia. W niczym to nie będzie przeszkadzać, a posłuży jako podpora dla desek. Tylko nie mogę się zbytnio podnieść, bo do balkonu jest nisko, a taras ma być jeszcze zadaszony. Zacznę od znalezienia punktu zerowego na tym schodku. Tu mam nowy laser Boscha, który przetestuję w tym filmie. Jest to laser liniowo-punktowy Bosch GCL 250G z zieloną wiązką lasera, kilkukrotnie lepiej widoczną dla ludzkiego oka niż czerwona. Laser dedykowany jest do prac remontowych związanych z układaniem kafelek, montażem podwieszanych sufitów, mocowaniem obrazów, półek i tym podobne. Urządzenie ma wytrzymałą gumową obudowę, jest odporne na uderzenia, zachlapania oraz pył. Spełnia normę IP64, dlatego sprawdzi się na każdej budowie. Włączyłem laser. Jest dzień i pójdę tam gdzieś dalej pod płot. Zobaczymy, czy będzie widoczny. Na drzewie oddalonym trochę ponad 10 metrów dostrzegłem wiązkę, wspomogłem się tu tablicą celowniczą i laser jest widoczny. Poszedłem dalej do płotu, odległość ponad 15 metrów i też wyłapałem linię lasera. No tu już jest ponad 20 metrów i jakbym chciał, to poziom bym zaznaczył. W zestawie jest jeszcze uchwyt do lasera składający się z dwóch części, takiej stopki z silnym magnesem, którą możemy przyczepić do metalowych elementów, na remoncie na przykład do konstrukcji ścianek działowych, oraz drugi uchwyt, którym złapiemy wąskie fragmenty jak stelaże, rączki, półki, jak również możemy zawiesić na przykład na płocie, a pokrętłami dokonamy regulacji w poziomie oraz pionie. Pracę zacznę od znalezienia najwyżej położonego punktu na betonowym schodku. Puściłem poziomą linię lasera, tak żeby była wyżej niż beton i przy pomocy miarki patrzę, gdzie jest najwyżej. Znalazłem taki obszar na tej betonowej płycie, gdzie jest górka, zaznaczyłem i jest to mój punkt zerowy. I teraz od tego punktu przeniosę sobie tutaj na frontową część schodka poziom i to będzie wtedy wyznacznikiem tarasu. Sprawdziłem miarką i poziomicą, jaką dociąć płytę, żeby się zmieściła. Zaznaczyłem na OSB.
I dociąłem pilarką do drewna. Docięty kawałek płyty ustawiłem równo z wyznaczonym poziomem, wywierciłem otwór, wsunąłem koszulkę kołka i przykręciłem śrubę. Złapałem na płycie poziom, wywierciłem i kolejny kołek. W ten sposób od frontu zamocowałem dwie płyty równo z poziomem od najwyższego punktu na wylewce, a góra płyty OSB wyznacza wysokość, na której będą ułożone deski tarasowe.
I teraz pozaznaczamy, gdzie mają być podpory pod konstrukcję.
Pierwsza w samym rogu i wychodzi 240 cm od deski. Zaznaczyłem, natomiast od budynku to jest 3,5 metra. Zaznaczyłem ostatni słupek i teraz laserem krzyżowym wyznaczam kąt 90 stopni. Powinienem mieć te same wymiary od krawędzi tarasu. Odsunąłem się o około 20 cm i zaznaczam co 80 cm miejsca na podpory.
Czyli mamy tak 80, 160, 240.
Natomiast w drugą stronę kolejne linie słupów, na których będą opierały się legary, dam co 45 cm. Odległości między legarami konstrukcyjnymi powinny być od 40 do 60 cm, ale to zależy od grubości kantówek i desek tarasowych. I tak u mnie zdecydowałem, że kantówka będzie co 45 cm, czyli konstrukcje pod deski będą dosyć blisko siebie, nie będę oszczędzał na podporze tarasu. Identycznie odznaczyłem co 45 cm przy schodku na płycie OSB. I chwila pauzy, bo pojechałem do sklepu poszukać materiałów na podpory.
Jestem na dziale budowlanym, szukam jakichś rur, które posłużą jako podpory pod konstrukcję tarasu.
I tak trafiłem na półki z rurami kanalizacyjnymi o dużych średnicach.
No i tak, ja myślałem o dwudziestkach, ale jak tak patrzę, to ta rura chyba troszeczkę za szeroka. Nie będę przystawiał domu, tylko taras. Za dużo tego betonu. No prędzej może szesnastek.
Średnica 160 mm, w środek beton na głębokość około 80 cm. Taki filar będzie wystarczający. Wziąłem 10 dwumetrowych rur, zaprawy na razie nie zamawiałem i wracam do pracy. A tu już czeka na mnie wiertnica spalinowa z wiertłem 150 mm o długości 80 cm.
Odpaliłem i robię pierwszy otwór. Kupiłem taki świder, bo nie wyobrażam sobie wykopywania czy wiercenia ręcznego, a tak to idzie to dużo sprawniej, tylko trzeba mieć sporo siły, bo czasem trochę szarpie. Wiercę tak na około 80 cm. Generalnie otwory w gruncie pod beton powinno się robić poniżej strefy przemarzania, która waha się od 80 do 120 cm, zależnie od rejonu w kraju. I tak jak zaznaczyłem, najpierw pierwszy rząd, gdzie mam 3 otwory co 80 cm. Te świdry mam również w większych rozmiarach, średnicach, ale 15 będzie idealna pod rurę 16.
Dziura jest, ale widzę, że mogą trafić się też jakieś niespodzianki. Jak tutaj widać korzenie.
Nikt nie mówił, że będzie łatwo, korzenie, kamienie, gruz, nie wiadomo co może się trafić, ale radzić sobie trzeba. Ustawiam laser na następnym znaczniku, przypomnę 45 cm dalej i zaznaczam w linii miejsca na nawiercenia co 80 cm. Jedziemy ze świdrem dalej. Dobrze jest po wywierceniu zatrzymać i dopiero wyciągnąć wiertło. W ten sposób zbierzemy z dziury więcej ziemi. Kolejne 3 otwory nawiercone. I 45 cm dalej ten sam zabieg, zaznaczam punkty wiercenia i robię otwory. W zasadzie większych problemów nie miałem, czasem szarpnęło na korzeniu albo kamieniu, ale robota idzie dosyć szybko i bez problemów. Zaznaczenie linii laserem idzie sprawnie, zbliżam się ku końcowi. Tu przykładowo coś mi blokowało, maszyna nie chciała głębiej wiercić. Pogrzebałem trochę w ziemi i wyciągnąłem przyczynę problemu, duży kamień. Jak się trafiały korzenie, bo jeszcze się trafiały, to wycinałem piłą szablastą. I ostatni rząd. Robota zrobiona w około 3 godziny. Ręcznie męczyłbym się z tym pewnie ze 2 dni i miał dosyć budowlanki. Mam tu 33 otwory o głębokości około 80 cm każdy.
Dołki zrobione i teraz muszę wymierzyć, na jaką wysokość robić konstrukcję.
Zaznaczyłem w kilku miejscach 10 cm od krawędzi płyty OSB i narysowałem linię. Drewniana belka będzie miała 10 cm, stąd ten wymiar, no i ma później licować z poziomem schodka.
Poziom dla dolnej krawędzi belki mam wyznaczony. Biorę teraz rurę i wkładam tutaj w dziurę. I teraz chodzi o to, żeby przenosić poziom z deski na rurę.
Czyli od tej linii zaznaczam wysokość, na jakiej przyciąć rurę, która będzie podporą dla drewnianej konstrukcji. A przytnę ukośnicą, w sumie będzie najlepiej, żeby zrobić to równo. Tarcza do tworzyw sztucznych i nacinam. Później przekręcam, tnę w tym samym miejscu, powinno wyjść ładnie w kącie 90 stopni.
Wsunąłem rurę, odpalam laser i widzę, że muszę jeszcze trochę dobić. Celowo przyciąłem dłuższą rurę, żeby mocniej siedziała. Dobijam teraz przez drewniany klocek do poziomu lasera. I dalej identycznie. Wsuwam rurę, zaznaczam, przycinam, dobijam. Sprawdzam też, jak to wyszło między rurami. Poziom jest. Nie potrzebuję to oczywiście żadnego spadku na drewnianym tarasie, tym bardziej zadaszonym. I ostatnia podpora w pierwszym rzędzie. Zaznaczyłem, dociąłem i dobiłem. Poziom na trzech podporach jest, linia pod poziomicą również utrzymana i później na tych podporach będzie leżał legar. Jadę tak z kolejnymi rzędami. Ustawianie pod linię lasera jest proste i wygodne. Mam pewność, że na wszystkich podporach trzymam poziom. Poza tym sprawdzam linię między nimi poziomicami. Trzeba tylko zwrócić uwagę, żeby pionowo ustawiać rury i górną krawędź korygować do poziomu, z boku ubijając ziemię. I generalnie to jest jeden ze sposobów wykonania takich podpór. W sumie można by na wierzch dać krótsze odcinki rur, mogłyby być wtedy nawet szersze, ewentualnie użyć szalunków z kartonu, nie wbijać ich w ogóle w ziemię, tylko położyć na powierzchni, wyszłoby niewątpliwie taniej. No ja zrobiłem tak jak widać, czy lepiej, czy gorzej, ciężko mi stwierdzić. Rury są głęboko wbite w ziemię i konstrukcja wydaje się, że będzie trwała. No dobra, mam gotowe 33 podpory, rura średnica 16 cm, długość 80 cm. Wyliczyłem, że potrzebne będzie około 40 worków zaprawy.
Policzone, jadę zamówić zaprawę.
Odwiedziłem ponownie Bricomana, jest tu sporo różnego rodzaju gotowych zapraw. W sumie nie ma sensu bawić się u mnie w betoniarkę, cement i piach. Tylko który wybrać, B15, B20 czy może B30. W dużym skrócie oznaczenia te to wytrzymałość na ściskanie i im wyższa klasa, tym korzystniejsze parametry trwałościowe, co wynika z korzystniejszej struktury betonu. Ja wybrałem B30 o wysokiej wytrzymałości, oczywiście mrozoodporny. Zamówiłem 50 worków, bo jeszcze będzie trzeba podrównać betonowy schodek. Na drugi dzień zaprawa przyjechała transportem z windą, paleta podwieziona pod garaż. Szybko, bez rozładowywania, straty czasu i energii.
No dobra, dziś chcę to zalewać, choć jak widać pogoda nie dopisuje, trochę pada, ale nie jest najgorzej, myślę, że uda mi się to dzisiaj zrobić. Urabiam zaprawę.
Wlałem wodę do 20-litrowego wiadra, tak żeby urobić na cały worek. Dodałem zimowego plastyfikatora do betonu. Nie ma może wielkich mrozów, ale tak zapobiegawczo. Wsypałem worek zaprawy i mieszam. Choć widzę, że za dużo dałem wody i ta zaprawa wyszła trochę za rzadka. No nic, wlałem już. Kolejne porcje będę robił odmierzając wodę, a nie tak na oko. No i następne wiadro, tu już proporcje zachowane. Zalewam rurę. Tak urabiam wiadro za wiadrem i wypełniam kolejne podpory.
Nadmiar zaprawy ściągałem długą poziomicą. Robota generalnie prosta, czy przyjemna, to zależy. Ja robiłem sam i musiałem przenieść tonę worków, później urobić to we wiaderku, następnie wylać, także trzeba mieć trochę siły i energii. Na szczęście zawziąłem się i udało mi się zalać wszystkie rury w kilka godzin tuż przed zmierzchem. Poszło 40 worków, 10 zostało na wyrównanie betonowego schodka.
Zalane, teraz zostawiam to w sumie do wiosny, bo wtedy będę budował taras. W międzyczasie może jeszcze wyrównam tutaj schodek, odizoluję ziemię, wykonam inne prace. To będzie w kolejnych odcinkach.
Można to było zrobić pewnie na inne sposoby. Sam wcześniej zastanawiałem się, czy po prostu nie wykopać trochę ziemi, odizolować folią, zrobić podmurówkę z bloczków betonowych. Byłoby dużo szybciej i taniej, ale zdecydowałem się na takie rozwiązanie, myślę, że trwalsze i pewniejsze. A jak ktoś by chciał jeszcze to wzmocnić, to można zezbroić. Ile to na razie kosztowało? Otóż rury 450 zł i tu niewątpliwie taniej byłoby porobić z kawałków wbitych trochę w ziemię bądź z szalunków kartonowych. Zaprawa 40 worków 500 zł, razem 950. Wykonanie samemu 3 dni robocze wraz z kupnem materiałów, jeśli mamy wiertnicę, co przyspiesza robotę. Całkowita powierzchnia tarasu będzie około 20 metrów, nadejdzie wiosna, czeka mnie dużo pracy w drewnie. Do zobaczenia.